Catering Arts. Firma cateringowa oferująca kompleksową obsługę eventów. Od menu przez aranżację miejsca, oprawę muzyczną i florystykę, po atrakcje live cooking czy strefy zabaw. Firma obsługuje zarówno duże imprezy i kongresy, jak i obiady dla pracowników oraz obsługę kantyn firmowych.
Jeśli bywacie na biznesowych eventach na Śląsku, to pewnie znacie firmę Catering Arts. Dzisiaj ze mną na kanapie Ewelina Czajka i Marcin Czajka. Rodzinna firma z niemal już piętnastoletnim doświadczeniem, ale to nie jedyna liczba, która jest imponująca. Ponad tysiąc klientów obsłużonych, a podczas jednego eventu Catering Arts potrafi obsłużyć nawet, potrafi przygotować nawet pięć tysięcy posiłków. Ta liczba jest imponująca. Cześć, dzień dobry, dziękuję za przybycie do naszego studia Śniadania Ekspertów. No więc co oferujecie, Marcin? To tak naprawdę Catering Arts oferuje.
Oferujemy pyszne jedzenie, które sami przygotowujemy i dostarczamy do klientów. Głównie są to klienci biznesowi, zarówno codzienne dostawy posiłków z wydawaniem również na życzenie klienta, czyli obsługa bufetów i kantyn pracowniczych, ale także i przede wszystkim catering eventowy, bankietowy, gale, jubileusze, a także imprezy plenerowe w formie pikników, najczęściej pikników rodzinnych na kilka tysięcy osób. Realizujemy te usługi w sposób kompleksowy, także to nie jest tylko jedzenie, które dostarczamy pod drzwi i, i reszta nas nie obchodzi. My się klientem opiekujemy i przygotujemy, przygotowujemy usługę kompleksową, także poza jedzeniem również cała oprawa z tym związana, tak żeby klient się nie musiał o nic martwić. To jakby przenosi na nas tą odpowiedzialność, a często przy galach, bankietach, jubileuszach to jest bardzo duża odpowiedzialność, bo klient zaprasza swoich często najlepszych klientów i prestiżowych gości.
Co ważne, oferujecie również oprawę muzyczną, florystyczną, a także live cooking, prawda? Dobrze doczytałam?
Tak jest, tak jest. Ta oprawa tak by artystyczna to już się zaczyna od samego stołu bufetu i to jest chyba najważniejsze, żeby klient jak wchodzi i klient i jego goście jak wchodzą, żeby te pierwsze wrażenie było bardzo pozytywne, a potem dopełnione smakiem jedzenia. Także zgadza się.
Wiemy, że Catering Arts to nie tylko jedzenie. Doprawiacie catering. Tak, taką informację można o Was uzyskać. Doprawienie cateringu to pytanie, jak powstaje koncepcja takiej kompleksowej oprawy? Kto najczęściej decyduje o stylu? Klient czy Wy?
Bywa różnie, ale przede wszystkim tutaj kładziemy nacisk na bardzo szczegółowy wywiad z klientem, kiedy w ogóle powstaje idea jakiegoś eventu. Uważamy, że to jest w ogóle clue całego, całego konceptu, który się pojawia. I wtedy w trakcie wywiadu widzimy, w którą stronę pójść w rozmowie, czy przekazać klientowi nasze, nasze rady, pokierować klienta, bo są klienci, owszem, którzy są zdecydowani i, i wiedzą doskonale, czego chcą. I okej, my to, my to jak najbardziej przyjmujemy, jesteśmy gotowi na nowe wyzwania, ponieważ zawsze to jest coś fajnego, co, co możemy zaaranżować. Natomiast zdarza się szerokie grono klientów, którzy mówią: okej, no mamy event, który byśmy chcieli tutaj zrobić dla własnych pracowników, albo event, do który zapraszamy naszych klientów, no ale nie mam do końca tego pomysłu, nie wiem, jak się za to zabrać, czy Państwo mogą mnie nakierować. I wtedy tu jest um, takie pole do popisu osób, które, um, które przeprowadzają naszego klienta przez tą całą drogę, począwszy od obrania konceptu, harmonogramu imprezy, całej aranżacji i, w, i to nam bardzo dużo daje też dzięki opiekunom klienta, których, którym posiadamy. Jesteśmy w stanie naprawdę bardzo precyzyjnie przygotować ofertę dla naszego klienta, a także event. I, i nieraz słyszymy taką opinię od naszych klientów, kiedy klient przychodzi na ten event swój i zaprasza swoich, jak gdyby swoich gości i mówi: to jest właśnie to, o co mi chodziło i właśnie tak to sobie wyobrażałem, czy też wyobrażałem. I to jest cudowne.
E, Firm na rynku firm catering, cateringowych jest sporo, natomiast o tak Catering Arts słyszy się, nie wiem, czy można powiedzieć, słyszy się na mieście, natomiast jesteście faktycznie podczas wielu imprez biznesowych. Co Was wyróżnia na tle konkurencji?
Co nas wyróżnia na tle konkurencji? Indywidualne podejście do klienta. My jak gdyby nie, nie robimy eventów czy też spotkań wszystkich takich samych. Bardzo kładziemy nacisk, żeby każdy event był dopasowany do rangi imprezy, do rangi wydarzenia, dopasowany do, często do wartości, które, które firma ma, często kolorystycznie do loga, czy też innych wyróżników, które ta firma po prostu posiada. Bo ważne jest to, żeby to wszystko tworzyło spójną całość i było też elementem identyfikacyjnym dla tej firmy, bo należy o tym pamiętać, że my jesteśmy elementem, który, który tworzy całość dla tego klienta. To klient ma się czuć, że to jest jego event, a reszta ma po prostu być spójną kompozycją, tak? I to jest ważne.
A opowiedzcie o najbardziej, n-, najciekawszym zleceniu. E, czy to, e, pod względem, e, skali, czy najbardziej kreatywne zlecenie, a może największe wyzwanie logistyczne? Co Wam się przytrafiło, e, w ostatnim czasie?
Może nie tak w ostatnim czasie, ale takie zlecenie bardzo nietypowe. W kowidzie zrealizowaliśmy catering dla dwóch osób w tramwaju, dla spółki Tramwaje Śląskie, gdzie to była kolacja dla jakby zakochanej pary, która wygrała tą kolację w konkursie organizowanym przez Tramwaje Śląskie, więc to takie jakby nietypowe, nietypowe bardzo zlecenie. Z takich zleceń każde, każda usługa cateringowa jest trochę inna i to też jest jakiś taki fan dla nas z tych eventów, z tych cateringów, że każdy jest swego rodzaju ciekawym wydarzeniem, szczególnie gale, jubileusze, takie ważne wydarzenia dla naszych klientów. To dla nas są też bardzo duże wyzwania i duża odpowiedzialność. Natomiast z takich też ciekawych było wyzwanie ze strony klienta kopalni Staszic, gdzie było takie oczekiwanie w programie, czas na kolację to było trzydzieści minut, żeby wydać pięćset posiłków talerzowo wyserwować i podać do stołu w trakcie biesiady barbórkowej, więc to było dla nas duże wyzwanie i takie organizacyjne i logistyczne, natomiast podołaliśmy i też zostało to wyróżnione podczas konkursu M P Power Awards w Warszawie, gdzie dostaliśmy jakby nagrodę za taką realizację sprawną i, i serwowanie tej kolacji dla pięciuset osób w trzydzieści minut.
Mogę dopytać, ile osób logistycznie jest potrzebnych, żeby takiego czynu dokonać? trzydzieści minut, pięćset posiłków?
No łącznie na zapleczu z obsługą wydającą, z obsługą kelnerską to było prawie pięćdziesiąt osób.
Mhm. No to robi wrażenie, bo przecież te wszystkie osoby muszą się też gdzieś zmieścić i ta logistyka to nie tylko, żeby po prostu to się wydarzyło, ale żeby jakby się nie pozderzali, bo to też nie jest taka przestrzeń, wiadomo, e, gdzie swobodnie można się poruszać, także to sporo wyzwań jest chyba w tego typu eventach. Natomiast właśnie mm, często podczas imprez, e, eventów organizatorzy mają mnóstwo rzeczy do pochwytania, zorganizowania. E, Catering jest jedną z nich e, i jak się okazuje sporo e, pytań e, i jeszcze więcej pytań niż odpowiedzi często. No i jak to zrobić, żeby mm, dogadać wszystko wcześniej, e, o, jak się powinien klient przygotować, żeby em, współpraca między firmą cateringową a klientem przebiegła sprawnie i żeby o niczym nie zapomnieć?
Przede wszystkim nie należy się bać, ponieważ my jesteśmy po to, żeby pomóc i zrealizować czyjeś marzenie. Bo to nie chodzi o to tylko, żeby, to, żeby zorganizować catering, ale należy pamiętać o tym, że każde wydarzenie, w którym jesteśmy razem z, w gronie ludzi, jest wspomnieniem. My, podu- my pomagamy budować te wspomnienia, te, budować razem te wspólne chwile z naszymi klientami. Dlatego to jest dla nas tak ważne. I przede wszystkim nie należy się bać, kiedy nasz opiekun klienta zadaje pytania. Naprawdę gorąco zachęcam do tego, żeby na te pytania odpowiadać, ponieważ one są po to, żeby pomóc, a nie przeszkodzić. Może się okazać, że niektóre pytania są bardzo banalne i wbrew pozorom wydawałoby się, że są zupełnie niepotrzebne, na przykład um, kwestie dotyczące prądu, czy też kwestie dotyczące obiektu, czy wchodząc do obiektu jest winda, czy są schody, elementy zaplecza, dostanie się do obiektu, jaka jest odległość do pokonania między parkingiem a, a drzwiami wejściowymi. To jest wszystko naprawdę bardzo potrzebne, ponieważ to pozwala nam zrobić bardzo precyzyjnie całą rozpiskę dla załogi, która przyjeżdża i te całe zaplecze dla naszych klientów wykonuje, żeby nie było żadnych komplikacji w trakcie, w trakcie realizacji, chociaż catering ma jedną cechę, że zawsze jest coś dodatkowego, zawsze są pewne wyzwania, które dochodzą w trakcie realizacji, choćby zmiana pogody, czy też czynniki zupełnie zewnętrzne, na które nie mieliśmy wpływu. I naszą rolą jest to, żeby wszystko wykonać tak, aby klient nawet tego nie zauważył, tak? Więc naprawdę warto rozmawiać, warto odpowiadać na pytania, bo dzięki temu możemy zrobić cudowny event dokładnie tak, jak sobie ktoś to zaplanował.
Wyglądacie na bardzo spokojnych, także pewnie już macie opanowane wszelkie e, sytuacje stresowe, już nie są Wam obce, stresujące, tak, czyli elementy, które wypadają w ostatnim czasie. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście tutaj dzisiaj z nami, za fenomenalny catering. Ja tutaj teraz wykorzystam ten moment, bo my dzisiaj też częstujemy się pysznościami od Catering Arts. Dzięki Wam za podzielenie się swoim doświadczeniem, dzięki za udział w Śniadaniu Ekspertów. No i mam nadzieję, że do zobaczenia podczas kolejnych eventów.